Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zastanowimy się nad pewnym masowym zjawiskiem, a dokładnie jednym z nich, co się obecnie odbywa, pasującego do kategorii chleba i igrzysk. Wiadomo, że są ludzie o różnych zainteresowaniach, różnych gustach, różnych preferencjach, a wolny czas jakoś spędzać trzeba i emocje rozładowywać trzeba. Więc w samej idei chleba i igrzysk nie ma nic złego. Niemniej jednak warto jest zwracać uwagę na treści przemycane podprogowo na tego typu imprezach dla mas, które potem wpływają na ich decyzje, czy to polityczne, czy to konsumenckie, czy nawet życiowe, ponieważ te wszystkie trzy aspekty są ze sobą ściśle powiązane. Widzieliśmy już, jak władze państewka, w którym się odbywa ta cała obecna impreza, pokazały, że można przeciwstawić się nawet najpotężniejszemu lub jednemu z najpotężniejszych obecnych lobby, zaczynającego się na L G i tak dalej. I tutaj wcale nie chodzi o elektronikę, tylko wiemy o co. Jest to lobby ideologiczne związane z neomarksizmem, można mu się przeciwstawić i to całkiem wyraźnie, jakoś nic się nie stało, impreza nie jest odwołana i temu małemu państewku nic się nie dzieje. Po drugie, warto jest też zwracać uwagę, jakie inne treści są przemycane, żebyśmy nie zostali zmanipulowani. Plus należy mimo sportowych emocji, mimo wielkich wydarzeń, które wpływają na nas i poprawiają nam na przykład nastrój lub nie, zależy jak jakiejś tam drużynie, której kibicujemy, pójdzie w danym momencie. Mimo tego należy zawsze być ostrożnym i uważać, czy nasi politycy oraz menadżerowie z wielkich korporacji, którzy z nimi współpracują, nie przepychają przypadkiem jakichś ustaw, które godzą w nasze życie, zdrowie lub mienie. Warto, przy, warto obecnie przypomnieć powiedzenie Marka Twaina, czyli Salomona Clemensa, bo tak się naprawdę nazywał, ale jest znany pod pseudonimem Mark Twain, że yy, i stwierdził raz: niczyje życie, zdrowie ani mienie nie jest bezpieczne, dopóki obraduje parlament. W związku z tym należy o tym pamiętać i nawet kiedy targają nami wielkie emocje, te na górze lub te na dole, zależy jak poszło naszej drużynie, musimy być czujni, ponieważ takie momenty między innymi wykorzystuje władza, aby uraczyć nas potem, po chwilach emocji i radości, swoimi szkodliwymi dla nas regulacjami. Dlatego, mimo że sam nie jestem fanem sportu, jednak rozumiem te emocje, rozumiem chęć współuczestnictwa, rozumiem chęć zdrowego współzawodnictwa. W związku z tym yy, życzę wspaniałych emocji, życzę wspaniałych wrażeń. Niemniej jednak Zachęcam do bycia cały czas ostrożnym o nasze życie, zdrowie lub mienie, ponieważ menadżerowie z korporacji, ich właściciele oraz nasi rządzący debatują cały czas, obradują, jak tu nam zaszkodzić, jak tutaj uszczknąć nam trochę własności i wolności. I nawet podczas tak wspaniałych dla wielu chwil emocji sportowych o charakterze masowym musimy trzymać się na baczności i być dzielnymi. Wszystkiego dobrego Państwu życzę i życzę przyjemnych sportowych emocji.